Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o epoce Napoleona. Czego dowiemy się na lekcji? Poznamy okoliczności przejęcia władzy we Francji przez Napoleona Bonaparte, poznamy reformy wprowadzone w państwie przez Napoleona, dowiemy się, dlaczego cesarz zarządził blokadę kontynentalną. Zaczynamy od obalenia rządów dyrektoriatu. Rządy dyrektoriatu ustanowione we Francji w 1794 roku po upadku Jakobinów zmagały się z kryzysem gospodarczym. W kraju brakowało żywności, podniesiono podatki, a duża część ludności żyła w biedzie. Wśród osób sprawujących wysokie urzędy panowała korupcja, czyli przyjmowanie korzyści materialnych przez urzędników państwowych w zamian za wydanie decyzji korzystnych dla płacącego. Wszystko to doprowadziło do wzrostu niezadowolenia społecznego. W tym okresie Francja nadal była w stanie wojny z koalicją państw europejskich, Austrią, Prusami, Rosją, Wielką Brytanią. Walki toczyły się m.in. na terenie Włoch, gdzie sławę jako dowódca zdobył młody i ambitny generał Napoleon Bonaparte. W latach 1796-1797 wygrał on wiele bitew i zmusił Austriaków do kapitulacji. Na mocy traktatu pokojowego Francja zyskała nowe terytoria, Belgię i ziemię we Włoszech. Klęska Austrii doprowadziła też do rozpadu koalicji antyfrancuskiej. Napoleon Bonaparte postanowił wykorzystać swoją popularność do zdobycia przywództwa. W 1799 roku dokonał zamachu stanu i przejął władzę we Francji. Zamach stanu to niezgodne z prawem przejęcie władzy w państwie z użyciem siły. Napoleon cesarzem. W miejsce dyrektoriatu powołano trzyosobowy konsulat. Bonaparte został dożywotnim pierwszym konsulem. Przyznano mu szerokie uprawnienia. Napoleon skupił się przede wszystkim na gospodarce oraz poprawie warunków życia mieszkańców, którzy byli wyczerpani wojną i rewolucją. Zadbał o rozwój rolnictwa i przemysłu. Decyzją pierwszego konsula zostały też nałożone cła na zagraniczne towary, aby chronić rynek francuski. Jednocześnie Bonaparte nie zaprzestał podbojów i zdobył dla Francji kolejne terytoria kosztem Austrii. Napoleon wprowadził istotną reformę prawa. W 1804 roku z jego inicjatywy uchwalono zbiór praw znany jako Kodeks Napoleona. W dokumencie spisano wolności obywatelskie zdobyte w wyniku rewolucji. Kodeks gwarantował wszystkim równość wobec prawa, wolność osobistą i religijną. Chronił własność prywatną i zapewniał swobodę działalności gospodarczej w sferze handlu, produkcji rolnej czy przemysłowej. Likwidował dotychczasowe ograniczenia stanowe, które hamowały rozwój gospodarczy. Kodeks ten stał się wzorem dla innych zbiorów praw na świecie. Choć Francja formalnie wciąż pozostawała republiką, to w rzeczywistości Napoleon sprawował władzę zbliżoną do władzy królewskiej. W połowie 1804 roku Francuzi zdecydowali w głosowaniu o przywróceniu monarchii. Pod koniec 1804 roku w Paryżu odbyła się koronacja Napoleona Bonapartego na cesarza Francuzów. Na przedstawionym obrazie widzimy właśnie akt koronacji cesarskiej Napoleona.
Napoleon u szczytu potęgi. Rosnąca w siłę Francja była zagrożeniem dla innych państw Europy. W 1805 roku Wielka Brytania stanęła na czele kolejnej koalicji antyfrancuskiej, w której uczestniczyły m.in. Austria i Rosja. Wybuchła wojna, której decydująca bitwa rozegrała się pod koniec 1805 roku pod Austerlitz. Armia Napoleona rozbiła tam połączone wojska austriackie i rosyjskie. Bitwa miała ogromny wpływ na istniejący w Europie porządek. W wyniku przegranej Franciszek II musiał zrzec się tytułu cesarza rzymskiego i poprzestać na tytule cesarza Austrii, w której panował jako Franciszek I. Tak przestała istnieć założona w X wieku Rzesza Niemiecka. Bonaparte utworzył z części ziem niemieckich Związek Reński, który podporządkowany był Francji. Rok później Napoleon rozgromił wojska pruskie, które stanęły przeciw niemu i zajął całe terytorium Prus. Na polu walki pozostała Wielka Brytania. Napoleon postanowił zmusić ją do kapitulacji i dlatego w 1806 roku wprowadził tzw. blokadę kontynentalną. Blokada polegała na tym, że Francja i jej sojusznicy oraz państwa przez nią pokonane nie mogły handlować z Wielką Brytanią. Napoleon liczył, że uderzając w jej gospodarkę, zmusi Brytyjczyków do ustępstw. Początkowo zakaz handlu z Wielką Brytanią nie obejmował Rosji, która nadal toczyła wojnę z Francją. Jednak gdy wojska napoleońskie pokonały Rosjan pod Frydlandem, na mocy pokoju w Tylży z 1807 roku car Rosji zobowiązał się przystąpić do blokady kontynentalnej. Jako ciekawostkę można wspomnieć, że Napoleon zmienił ruch drogowy z lewostronnego, wprowadzonego jeszcze w 1300 roku przez papieża Bonifacego VIII, na prawostronny. Zmiana dotyczyła Cesarstwa Francuskiego i podległych mu państw, dlatego nie objęła Wielkiej Brytanii. Na Wyspach Brytyjskich do tej pory obowiązuje ruch lewostronny. Armia Napoleona. W skład armii napoleońskiej wchodziła głównie piechota, a także kawaleria i niezwykle skuteczna artyleria. W oddziałach oprócz Francuzów służyli żołnierze z krajów przyłączonych do Cesarstwa Francuskiego i od niego zależnych. Grenadier francuski to żołnierz doborowych oddziałów piechoty. Grenadierzy w armii Napoleona byli uzbrojeni w karabiny z bagnetami i tasaki. Trójkątny kapelusz żołnierzy piechoty ozdabiano kokardą w barwach narodowych Francji. Bagnet wykorzystywano w trakcie ataków na pozycję wroga oraz podczas walki wręcz. Ostrze broni było osadzone na lufie karabinu. Karabin skałkowy, którym posługiwała się piechota francuska, był precyzyjnie wykonany i niezwykle trwały. Stanowił jeden z najskuteczniejszych rodzajów broni tamtego okresu. Tasak, czyli broń sieczna, zawieszona była po lewej stronie na specjalnym pasie. Łuk Triumfalny w Paryżu. Łuk Triumfalny to monumentalny pomnik w formie łuku triumfalnego stojący na placu de Gaulle'a w Paryżu. Nawiązuje do starożytnych rzymskich łuków wznoszonych ku czci bohaterów, władców lub doniosłych wydarzeń. Budowę łuku z białego wapienia rozpoczęto w 1806 roku na zlecenie cesarza Napoleona. Z przerwami prace prowadzono do ukończenia w 1836 roku za panowania króla Ludwika Filipa I.
Łuk ma 51 metrów wysokości, na szczycie budowli znajduje się taras widokowy. Na ścianach umieszczono tablice z wypisanymi miejscami ważnych bitew stoczonych przez wojska francuskie oraz zamieszczono nazwiska prawie 400 oficerów zasłużonych dla Francji, w tym Polaków Józefa Chłopickiego, Józefa Zajączka, Jana Henryka Dąbrowskiego, Józefa Poniatowskiego, Józefa Sułkowskiego i Karola Kniaziewicza. Dziękuję za uwagę.